Odwiedzamy Jaworzno, osiedle domów jednorodzinnych na obrzeżach miasta. Mieszka tu pan Marian z żoną. Dom początkowo ogrzewany był węglem, jednak właściciel szybko zmienił system na bardziej ekologiczny – pompę ciepła.
Dom ten zbudowaliśmy razem z żoną. Z początku miał kocioł węglowy, rezygnowałem z kotła węglowego i założyłem pompę ciepła. Na dodatek oprócz pompy ciepła mam jeszcze instalację fotowoltaiczną na dachu.
Pompa ciepła dopełniła więc przemyślany system, który pan Marian zaplanował w tym budynku, instalując najpierw rekuperację, a potem fotowoltaikę. Pompa ciepła ma moc 9 kW.
Zainstalowana tu pompa ciepła z rodziny High Performance charakteryzuje się efektywną pracą do temperatury zewnętrznej minus 23 stopni. Jednocześnie w tym zakresie potrafi ona zapewnić temperaturę wody grzewczej na poziomie 55 stopni. Pompa współpracuje z dotychczasową instalacją grzewczą opartą na grzejnikach, które na etapie modernizacji zostały zwiększone tak, aby maksymalnie obniżyć parametr wody grzewczej.
Instalacja fotowoltaiczna zasila pompę ciepła, system rekuperacji i pokrywa zapotrzebowanie na energię potrzebną w tym domu. Tym sposobem roczne rachunki za energię są ograniczone do poziomu opłat stałych.
Mam instalację fotowoltaiczną o mocy 7 kW na dachu, gdzie ta instalacja w ciągu roku wytwarza około 8000 kWh. 3000 kWh jest na pompę ciepła, resztę jest na sprawy domowe, czyli światło, gotowanie, trochę energii potrzebuje rekuperacja, która jest w tym domu. Roczne koszty ogrzewania tego budynku to praktycznie są zero.
Zastąpienie kotła węglowego powietrzną pompą ciepła to olbrzymia zmiana w zakresie komfortu użytkowania. Jednak oprócz tego to również wymierne korzyści ekonomiczne, gdyż roczny koszt użytkowania pompy ciepła jest niższy niż dotychczasowe koszty ogrzewania.
Wcześniej dom o powierzchni 130 m2 potrzebował 4 ton węgla rocznie. Pompa typu split z powodzeniem zapewnia ogrzewanie i ciepłą wodę użytkową.
Moc zainstalowanej pompy ciepła jest wystarczająca, aby pokryć zapotrzebowanie budynku nawet w najzimniejszy dzień sezonu grzewczego. Dzisiaj, gdy temperatura zewnętrzna to 7 stopni Celsjusza, pompa ciepła produkuje wodę kotłową o temperaturze 37 stopni, co wystarcza do uzyskania temperatury w pomieszczeniu 22 stopnie Celsjusza.
System, który teraz zasila ten dom, jest wygodny, bezobsługowy i ekologiczny.
Jesteśmy bardzo zadowoleni z pompy ciepła i nie wyobrażam sobie innego źródła zasilania jak pompa ciepła.
Dlatego, że zużycie energii jest bardzo minimalne, a komfort cieplny mamy super. Możemy to sterować też temperaturą przez aplikację, przez internet, także wyjeżdżając z domu możemy obniżyć temperaturę w budynku po to, żeby po prostu się ten budynek nie grzał, a wracając do domu możemy w każdej chwili wcześniej zagrzać ten dom, żeby po prostu było ciepło.
Kampania społeczna Dom bez rachunków. Już dziś pobierz poradnik z naszej strony.